Zapewne mnie nie widać. Chciałam Wam zrobić pokaz pokoju w hotelu. I jak przyjechałam, to się okazało, że pani nie miała żadnego niby potwierdzenia na, na, mój, na moim bookingu, na swoim znaczy. No dobra, dała mi jakiś tam na dole pokój. No ja poszłam sobie zjeść, pooglądać miasto, mówię, przyjdę, położę się. Przyszłam, a pani do mnie mówi, że niestety musiała moje rzeczy zabrać z tamtego pokoju. <laughs> I przenieść mnie do innego pokoju, ale jest problem. I mówi, jak pani nie zechce zostać, to trudno, to nie zostanę. Ja sobie myślę, no kurwa, gdzie teraz tu będę szukać innego miejsca, prawda? No ale mówię, o co chodzi? A ona mówi, bo właśnie szlak trafił prąd w część hotelu i nie ma prądu. A to znaczy, że się nie umyję. Nie umyję i będę chciała chodzić z żarówką. Dobrze, że mam powerbanka, który, który po prostu ma światło, no i telefon, ale po prostu e, takiego tura, to mówię, <laughs> w życiu chyba nikt nie robił, z latarką. Także nie wiem, czy Was to będzie interesowało, ale czekajcie, po kolei. Nie wiem, czy widać. Chyba nic tu nie widać. Tu mamy drzwi wejściowe. Tu jak się wejdzie, jest jakaś ławka. <laughs> Musicie sobie trochę to wyobrazić, wiecie? Taką wyobraźnią odrobinę. O tak. Tam jest łazienka. No nie zrobię jak prawdziwy youtuber wam pokazu, no bo się nie da. Przypuśćmy, że jest tam czysto i w porządku. Dobra. Tu mamy jakąś szafkę, dodatkowe koce, bo w Peru w nocy bywa zimno. Tu jest okno na ulicę. Tu jest szyba, ale tu jej nie ma. Więc to jest taka chyba naturalna klimatyzacja w oknie. No ale możemy je zamknąć, yy, okiennicę. Ale jak zamknę, to będę miała już zupełnie ciemno jak w dupie. Yy, tu mam łóżko, takie ala dwuosobowe. Jest toale-, toaletowy papier dołączony. Ale znowu nic nie widać, przepraszam. Ręcznik, jakieś mydełko. Tam jest jakaś tam szafka i stolik, o przepraszam. O, jeszcze bym zapomniała, najważniejsza rzecz to ten stolik tam jest. <laughs> No ale słuchajcie, po prostu ubawiła mnie ta sytuacja i mówię tak.
Jeżeli... Czekajcie, muszę się jakoś podświecić. Uuu. Jeżeli w tej chwili zrezygnuję, jest późno. Nie mam za bardzo gdzie szukać. Nie mam dostępu do internetu, bo internet w tym hostelu też nie bardzo działa. I nie mam jak znaleźć innego hotelu. Jest późno, jestem zmęczona po tylu lotach. Po prostu mi się nie chce. I stwierdziłam, że srał to pies. Ja się tu tylko mam przespać, rano się trochę opłuczę, umyję cokolwiek, może będzie prąd do rana. I jadę dalej. Słuchajcie, ja chciałam zostać youtuberką. Ładnie zaczynam, co? Po prostu... No to do jutra. No jeszcze wam, patrzcie, jak romantycznie nawet, nie? Pięknie, ciemno, tylko blask latarni z ulicy. No nikt tak nie ma jak ja. Wiecie, co wam powiem? Całkiem romantycznie. Stoisz sobie przy oknie w blasku latarni. Romantycznie pada deszcz. No tak, bo dzisiaj jak przyjechałam, to leje, a miało być słońce. Całe wakacje. Dobra, przepraszam, jest pora deszczowa w, w Peru, więc w takich wyższych strefach jak tutaj Arequipa, to pada. O, chłopaki idą jeszcze z Sylwka, niedopici. I jeb, butelki na ulicę. Także powiem wam, nie ma co narzekać. Czasem macie w gratisie fajne rzeczy. Przy okazji się dotlenię, bo tu nie ma, wiecie, tu jest szybka, tu jest szybka, tu nie, ale tu nie ma. Rozumiem, że tu się nikt nie wdrapie w nocy, <laughs> bo już takie myśli miałam. No i czekaj, o, tu jest zamknięte. Ale jak ktoś tu rękę wsadzi, to se otworzy, nie? Przyjdzie z wizytą. Oj Boże, najgorsze jest to, że się nie ma jak umyć. A to jest taka bardzo peruwiańska rzeczywistość, że myją się ludzie w zimnej wodzie. To mnie po miesiącu tych czasów tutaj to by reumatyzm zabił. Oj Boże, Boże, powiem wam, że ja to coś czarno widzę. Ten urlop.